Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś sobie pokażę Wam staw na Sylwestra 2022-2023. W skrócie omówimy produkty, no a ja bez względnego przedłużania zapraszam Was wszystkich do oglądania. Więc zaczniemy po kolei. Zaczynamy od single shotów Echo Boom, 3 sztuki, SR Pyro, 22,5 grama neku. Tutaj mamy, jedziemy dalej. Dwie paczuszki, jakby ktoś chciał. Potem następne mamy wyrzutnia Crash PXB 2120, 36 strzałów, 16 mm. Kod produktu to ten. Następne to jest wyrzutnia Exclusive Collection. Mamy JW 3001, 20 mm, 7 strzałów, 42 gramy neku. Następne mamy Thunder King. Thunder King. Kurde. Ajajajajaj. Thunder Kingi. Kurcze pieczone, bo od Tropika. Tutaj mamy 52,8 grama neku. Jakby ktoś pytał, chciał wiedzieć, to na jednego singla przypada 8,8 grama. Tutaj mamy napisane. Jedziemy dalej. Pod następne to mamy trochę karabinków Firecrackers M40, 5 paczek, 5 karabinków znaczy się. Mamy 2 gramy neku na 40 petardek małych, czyli 40 takich jakby można powiedzieć, no po prostu karabineczki. Następne mamy no to dwie wyrzutnie Yellow Peony i Yellow Purple Peony. Wszystko je mamy od Triplexa. Cała gramatura tam mamy. Tutaj mamy wszystko. Kaliber 20 mm. NEC 69,3 grama. Kod produktu to ten. No.
Dalej mamy wyrzutnia Triplex Yellow Purple Peony. Mamy, tu jest kod produktu, kaliber 20 mm, 9 strzałów, 69,3 grama, tak samo jak poprzednia. No i ostatnia wyrzutnia Mafia od Triplexa, 16 strzałów, 20 mm. Kod produktu to TXB 602. O, tutaj mamy 16 strzałów. Tutaj mamy wszyściutko. Next 104 gramy. No. Jeszcze wam to pokażę tak z góry. No. Jeszcze od tej strony. No i na takim widokiem właśnie zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten mój staw na Sylwestra 2022-2023. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, łapce w górę, subie na kanale. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, siema, na razie, pa.